Mimo że Polskę wymazano z mapy świata, nie wymazano jej z serc Polaków.
Do kraju tego, gdzie kruszynę chleba podnoszą z ziemi przez uszanowanie dla darów nieba, tęskno mi, Panie. Do kraju tego, gdzie pierwsze ukłony są jak odwieczne Chrystusa wyznanie, bądź pochwalony, tęskno mi, Panie.
Imię Polski rozsławili wybitni Polacy i głosili światu, że ona jest i nie umarła.
Józef Wybicki, żołnierz, napisał pieśń dla wojska, która później stała się naszym hymnem narodowym.
Fryderyk Chopin komponował muzykę. Jego polonezy, mazurki i oberki były przepełnione miłością i tęsknotą za ojczyzną.
Jan Matejko przypominał swoimi obrazami potęgę Polski i piękne czyny Polaków.
Henryk Sienkiewicz pisał powieści historyczne, w których opiewał zwycięstwa Polaków.
Generał Dąbrowski, bohater wielbiony, wiódł do Polski z ziemi włoskiej waleczne legiony. Wiekopomna chwała nad wodzem płynęła i piosenka nad nim brzmiała, jeszcze nie zginęła.
Namiastką ojczyzny było Księstwo Warszawskie, które jednak nie zaspokoiło ambicji Polaków. W noc listopadową tysiąc osiemset trzydziestego roku młodzi kadeci pod wodzą Piotra Wysockiego ruszyli na Belweder. Tak rozpoczęło się powstanie listopadowe.